Witajcie ponownie. Tym razem film krótki będzie o nowej linii wydawniczej, czy raczej nowym numerze linii wydawniczej Marvel Classic Fantastyczna Czwórka od Jonathana Hickmana. Tutaj jest opis tego, co będzie zawierał ten album. Dark Reign Fantastic Four jeden pięć, Fantastic Four pięćset siedemdziesiąt osiem, Dark Reign The Cabal. Bardzo fajna warstwa graficzna w wykonaniu Seana Chena, Dale'a Eaglersmana oraz Neila Edwardsa. To jest naprawdę najwyższy poziom, jeśli chodzi o dobre przedstawienie zamysłu scenarzysty. O czym to jest głównie historia dla tych, którzy Fantastyczną Czwórką, którą też w Polsce nie było zbyt wiele. To jest jeden z tych dwóch runów, jak dla mnie, ranów, runów, jak to woli, które wprowadzają czytelnika w podstawy Fantastycznej Czwórki. Dla mnie najlepszym wyznacznikiem był zawsze John Byrne, a zaraz po nim właśnie ląduje Hickman. Za to, że pokazał, że to jest rodzina, ale i zespół. Można powiedzieć, że to nie jest Fantastyczna Czwórka, tylko Fantastyczna Szóstka. Dzięki Franklinowi i Valerii. Jest też oczywiście Alicia Masters, dziewczyna Bena. Tu jest wstęp w wykonaniu Kamila Śmiałkowskiego, pokazujący od początku, opisujący przynajmniej co, kto, jak i dlaczego. Jeśli chodzi o fabułę, to wszystkiemu, można powiedzieć, podbudową do tego było porażki Reeda zarówno w wojnie domowej, tego czego się dopuścił w pierwszej wojnie domowej, jak również potem w tajnej inwazji. Teraz próbuję znaleźć sposób, by rozwiązać wszystkie problemy. Buduję tajemniczy most. Piękna ilustracja. Bardzo fajnie czyta się relacje między dwójką ich dzieci. Franklin i Valeria błyszczą w tym, w pierwszych pięciu zeszytach na pewno. Mamy Normana Osborna, który przybywa I oczywiście coś musi się skomplikować. Czy ktoś lubi dinozaury? Ręka do góry. Ja lubię. I zaczyna się przygoda. Niby pistolet zabawka, prawda? Ale czy tak do końca? Norman się przekona, przekona później. Tymczasem Reed przechodzi przez różne wymiary i poznaje, jak zakończyły się konflikty, czy to wojna domowa, czy inwazja przez Skrulli, Skrulle. Także Hickman w swoim wielkim planie, rozdział po rozdziale wszystko przygotowuje. Jak zauważyliście, między rozdziałami nie ma okładek. Okładki są na samym końcu, ale jesteśmy w stanie zaobserwować, kiedy kończy się dany zeszyt składający się na album. Mamy kolejne rozdziały, które mówią, gdzie jesteśmy. Jak wkurzyć Normana Osborna, założyć maskę Spidermana i strzelić do niego z wyimaginowanej broni. Pomysł numer sto jeden. Rozwiązać wszystko. Widzicie kolejny szkic. I tutaj mamy z kabałą. Bardzo mocny zeszyt, zarówno ilustracyjnie, jak i fabularnie. Także mam nadzieję, że kiedyś Kabała doczeka się jakiegoś większego wydania tutaj u nas. No i przechodzimy do pierwszego zeszytu serii. Także tam jest podbudowa, która jest bardzo, bardzo fajna. Niby pięć zeszytów, ale bardzo przyjemnych. Dark Reign Fantastic Four jest bardzo, bardzo fajna. Mamy powrót starych przeciwników Fantastycznej Czwórki.
Reed ukrywa przed żoną, co się stało po przekroczeniu mostu. Co widzimy tutaj, kogo spotkał, z kim walczyli. Nawet mamy roboty Duma, czy raczej Doom. I ktoś też odkrywa, że się zebrali. Panowie Richardsi. No, warstwa wizualna jest naprawdę bardzo, bardzo dobra. Też zawiązanie pomysłu na cztery miasta. To zobaczycie, o co chodzi. Hickmanowi świetnie wyszło. Nowa rola dla Sue. Też tajemnicza postać, która przybywa, przybywa do Valerii, jak i do samego Franklina. Też bardzo ważne w kolejnych częściach będzie. Cztery miasta, które będą toczyć ze sobą bitwę. Ale gdzie i kiedy, to musicie się przekonać. No, Hickman to naprawdę potrafi. To, że Sue dostaje nową rolę, no to się można było domyślić, że będzie tą postacią. Piękna ilustracja. I oni powracają. Inhumans. Ale czy to są zwykli Inhumans, czy raczej jacyś w większej grupie? Tu mamy historię trochę Inhumansów też. Tu mamy spotkanie galaktycznych Inhumans. Także kolejny ciekawy wątek rozbudowujący kosmos Marvela. I kolejny wątek, który będzie bardzo kluczowy w kolejnych tomach, które mam nadzieję będzie Egmont wydawał regularnie i szybko. I rozpoczyna się bitwa, która była przepowiadana.
której dojść musiało. Na końcu, tak jak wspominałem, mamy galerię okładek, tych, których nie użyto, czy raczej które nie były poprzedzone, tak jak było w Epic Collection Amazing Spider-Man, tylko dalej na końcu, aczkolwiek tak jak mówię, no jesteśmy w stanie się połapać, gdzie jest koniec, gdzie jest początek. I bardzo mnie cieszy zapowiedź na dwa tysiące dwudziesty drugi rok Fantastycznej Czwórki, kolejnego tomu. Bo tak patrząc po omnibusie, to jesteśmy mniej więcej, mniej więcej dotarliśmy do jednej trzeciej. No, tak. No, prawie połowa praktycznie. Czy dobra, jedna trzecia powiedzmy. Ale przyszłość jest dla Fantastycznej Czwórki w wykonaniu Hickmana bardzo fajna. Polecam lekturę. Nie znaliście Fantastycznej Czwórki, chcecie w nią wejść, to jest coś dla was. Bo Hickman potrafi pisać duże historie, rozczłonkować je, potem je scalić i jest duża frajda z tego. Bo to jest o rodzinie, o przyjaźni i o byciu bohaterem. Mimo że się robi błędy, jak jak Reed zrobił, to jednak wyciąga się z nich wnioski.